Wakacje są, złomu nie ma, ale przejść warto. No, szybko. O, dobra, tu trochę pogrzebiemy, bo tu może być ciekawiej. Yy, to już chyba było. To dobra. To sobie przegrzebię. Z wami czy bez was? Jak myślicie? Może bez was. Na pierwszy rzut oka nic ciekawego, ale... Ale, ale. Także dajcie chwilkę. Tak jak myślałem, nic jakoś tak bardzo ciekawego tu nie było. Znaczy, no, ciekawe rzeczy to są, ale słabo użytkowe. Jakiś manometr, trochę zepsuty, to nieważne. Znalazłem złączki, nie złączki, to jest złączka, nie złączka, ciężko nazwać. No i taki trójnik. I tak sobie pomyślałem, że wiadomo, no zastosowanie, czy żeby to sprzedać dalej, no to praktycznie no, nikła szansa. Ale cena tego w sklepie musi być, musi być przekosmiczna. A tutaj trafiła z powrotem na złom. No ale czasami tak bywa. Chociaż z drugiej strony wiadomo, jak ktoś szuka i akurat trafi, no to jak wygrana w totolot-, w totolotka. Tu jeszcze jakieś mega duże koło zębate. Też jak ktoś szuka takiego akurat o tym module, to o, tutaj tak samo. Także też jak, jak wygrana w totka. Tylko no, trzeba trafić. Trzeba niestety trafić. Albo istety. To zależy w którą stronę. A i tutaj reszta tych kół, nie kół, złączek, nie złączek. O, czekajcie, co to było? Pomiar przepływu, woda chodząca, zraszanie noży. A jakaś machina. Duża, potężna. Dobra, chodźmy na cienki. Cienki zaczniemy od przeglądu żaby. Żaba jak żaba. O, ale nawet ciężka, więc starej daty. Ale niestety. O kurde. Nawet działa. Hmm. Tylko tu po cztery, nie, po trzy pięćdziesiąt to ona będzie troszkę za dużo, żeby coś z nią dalej zrobić. Flaming, o. Pozdro Flaming. Nie najgłupszym nawet stanie. A tu co? Stara pompeczka. Jak stara pompeczka.
Co my tu jeszcze mamy? Coś ciekawego nie mamy? To salto. Romyt salto, ale w ładnym stanie nawet. Mhm. Kompletny w sumie. Fajne salto, fajne. I co jeszcze? Reszta śmieci z tego, co tak na szybko widzę. Ale jeszcze przejrzę bez was. Bo może, może coś się tu gdzieś schowało. Tak zrobię. Przejrzę bez was. Jakby się coś znalazło, to się zgłoszę. A jak nie, to teleportacja. Dość ciekawy i drogi temat. Piły do betonu. Trochę zdekompletowane, ale, ale temat. To jest Wacko. Wacker, Wacker, Waczer. O, jeszcze z paliwem. To jest zdekompletowana. Ta w sumie, ta w sumie źle nie wygląda. <clears throat> Wszystkie jeszcze paliwo miały. A to normalna. <clears throat> Sorry. Pilareczka. Także raczej co tu pisze? Ma Martin? Aruć? Nie wiem. W sumie naj, najbardziej kompletna się wydaje ta. O nie. Pomyłka. Wszystko to szrot. Ale jako, ale jako ciekawostka mi się wydaje, że fajna sprawa. Tutaj jest wiaderka. Wygrzebane dwie ciekawostki. Hinitona. Nie wiem, czy to widać. Osiemnastka. Nie widzę, żeby była pęknięta. I suwmiarka z zegarem tylko. Ojej. Ojej, jak to mówią. Ojej. Oprócz tego jakieś tam zasuwki, tylko niekompletne. Nic bardzo ciekawego. Także tego. To jest wreszcie jakaś fajna ciekawostka. Czytajcie. Widzicie coś? Romofulnek Czechosłowacja. Dwukilogramowa wirówka. Z silnikiem. To wam może pokażę. Romo z silnikiem.
Środek wygląda tak. Nawet zadbany. Tu widzę, że coś, a to chyba jak leciało z przyczepki czy czegoś. Silnik tam raczej, raczej jest. W sumie kurde mi niepotrzebne, ale no trochę żal człowiekowi. No. Może ją odstawimy na bok. O. O. Tak zrobimy. Trochę żal, ale no. Co ja bym z nią zrobił? Kręci się elegancko, kurde. Fajny sprzęt. Fajny, fajny. Tylko co ja bym z tym z nią zrobił? Nie za wiele, więc dajmy sobie może spokój. Jeszcze takie słuchaweczki, ale z daleka wyglądały ładniejsze, a z bliższa to już jest dno dna. O, wbiłem sobie gwoździka. O, trzeba uważać. B H P. Ktoś poznaje, od czego to jest cylinder? Znaczy głowica? Hmm? Ktoś coś? Tu jest tylko S szesnaście M. Bo tak mnie to nurtuje, że wygląda to znajomo, ale nie mogę skojarzyć za bardzo, od czego to kurde jest. Więc liczę, że wy mi coś pomożecie. A tak to co? Lipa. Oprócz tamtych rowerów. W sumie nawet nie wiem, czy wam pokazywałem te rowery, czy nie. Chodźcie, pokażę wam od razu. O, z tej strony będzie lepiej. Tu jest jakiś unibike. Tu jest bałagan. A tutaj jest jakiś Arkus. Jeszcze jeden unibike. Tam jest jakiś street coś tam. No jest tu kilka tych rowerów, ale w stanie jak widzicie, więc, więc się nie opłaca raczej. A trochę tu czasu spędziłem, bo sądziłem, że coś znajdę, ale niestety oprócz tej wirówki pudło, więc lećmy dalej. No i liczę na was, na tą pomoc z tym, z tą identyfikacją tej części. Także dobra, teleportujemy się. Kończę swoją objazdówkę po pięciu, sześciu złomach. Tak mnie podkusiło, a już przejeżdżam tutaj obok, myślę, wstąpię może.
Może ktoś coś gdzieś dorzucił? Tu coś chyba przeleciało z warsztatu, ale nic w miarę ciekawego. Nie, nic. <clears throat> Nic nowego nie doszło, a więc... Czekajcie, ile się nagrywa? czterdzieści dwie sekundy, czterdzieści. No to dobra, to wycieczka minutowa. Także to już nawet chyba podsumowania nie będzie, bo z czego? Więc przy tym tłumiku, o, przy tym romecie dziękuję wam za dzisiaj i do usłyszenia w kolejnym odcinku. A jakim? A zobaczymy. Czas pokaże. Trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.